Siema, tu Domur. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam najlepsze sposoby na wbijanie expa parkuru oraz walki. I teraz tak, zakładam, że ten odcinek oglądają głównie osoby, które najprawdopodobniej zaczęły swoją przygodę z Dying Lightem 2 i mają podobny poziom co ja tutaj w prawym górnym rogu ekranu. A więc pierwszy sposób, który chcę Wam zaprezentować, będzie wymagał od Was posiadania umiejętności daleki skok. Jest to umiejętność, którą możecie zdobyć bardzo szybko, jak widzicie, ja tutaj mam drugi poziom postaci, a już mam tą umiejętność, więc możecie ją bardzo szybko zdobyć. No i teraz jest ona nam potrzebna do takiego sposobu, który Wam zaprezentuję. Nie jest on bardzo efektywny, w sensie będziecie bardzo wolno farmili tutaj expa, ale jest to jakieś rozwiązanie. A więc sposób ten znajduje się tutaj, w sensie tutaj macie miejscówkę, gdzie możecie sobie farmić tego expa i ja to Wam pokazuję w dzień. Dlaczego? Dlatego, ponieważ w nocy będą tutaj przemieńce. Tutaj mniej więcej jest spawn przemieńca, gdzie teraz stoję, on często się tutaj może pojawić. Dlatego nie zalecam tego robić w nocy, bynajmniej jeżeli nie macie jakiejś mocnej broni, żeby takiego przemieńca ubić. Jak widzicie, ja mam tutaj jakieś mocne brońki, więc byłbym w stanie tutaj takiego przemieńca zabić, ale wy najprawdopodobniej dopiero zaczęliście gierkę i broni do zmierzenia się z przemieńcami nie macie. Dlatego ten sposób jest słaby pod względem szybkości farmienia expa do parkuru, lecz za to możecie sobie go farmić bezpiecznie w dzień. Także cały sposób polega na tym, że latacie sobie tutaj i robicie cały czas tą samą umiejętność. I nie jest to, tak jak mówię, jakieś ani ciekawe, ani skuteczne. W sensie widzicie pewnie teraz w prawym górnym rogu, że dostaję dużo tego expa. Jednak żeby wbić taki jeden poziom, to naprawdę tego expa będziecie potrzebowali bardzo dużo. Z każdym poziomem też ten exp będzie Wam wzrastał do zdobycia kolejnego poziomu parkuru, dlatego nie nazwałbym tego sposobu jakimś bardzo efektywnym. Powiedziałbym, że jest to spoko, jeżeli dopiero zaczynacie gierkę, chcecie sobie podlewelować postać i nie zamierzacie tutaj walczyć z przemieńcami, żeby móc sobie tutaj farmić w nocy, a w nocy macie podwojony exp. Jednak niestety, żeby właśnie tutaj przetrwać, to musielibyście się pozbyć przemieńca, a najprawdopodobniej ten przemieniec rozpocząłby jeszcze pościg, dlatego nie jest to moim zdaniem dobre. I teraz tak, z rzeczy, które mogą Wam jeszcze przyspieszyć ten sposób, a bardziej go usprawnić, są ubrania. Ubrania te są konkretne, ponieważ musi to być właśnie tutaj ubiór medyka, który daje Wam XP do parkuru dodatkowy. I jak widzicie tutaj 2,9% zwiększa nam przyznawany XP. I tutaj polecam Wam właśnie Założenie sobie takich ubrań, jeżeli oczywiście macie. Reszta ubrań będzie miała właśnie inny zazwyczaj dodatkowy bonus do expa, na przykład tutaj jeżeli macie obrońcę, no to dostajecie PD do walki, a jedynie właśnie te buty medyka w tym przypadku dodają wam XP parkuru, więc jeżeli macie ubiór medyka, to go zakładacie i sobie dzięki temu możecie lekko szybciej farmić, bo dostajecie tam o 2 expa więcej. Więc to może wam przyspieszyć lekko ten sposób, ale nie jest on, tak jak mówię, jakoś bardzo efektywny. Więc przechodzimy teraz do następnego sposobu. Drugim już dużo bardziej efektywnym sposobem na zdobywanie XP parkuru są trampoliny, które znajdują się w regionie St. Paul Island. I tutaj mamy wiatrak jesion, polecam wam go sobie odblokować, nawet jeżeli widzicie, że tutaj ta dzielnica ma bardzo wysoki poziom, bo pokazuję wam tutaj na czerwono, że jest od trzeciego do czwartego poziomu, to spokojnie tutaj wymagane jest tylko 200 staminy, czyli akurat idealnie tyle, ile ja miałem i myślę, że większość z was też pewnie raczej ma na początku gry. No i teraz tak, znajduje się to tutaj oczywiście w tym miejscu, macie tutaj most, lecicie sobie i możecie bardzo łatwo tutaj dotrzeć. No i teraz tak, sposób oczywiście polecam zacząć również z ubraniami, które dodają wam dodatkowego expa w trakcie parkuru. No i co? Lecimy sobie, jak widzicie, skaczemy i możemy sobie naprawdę bardzo fajnie tutaj zdobywać exp. Jeszcze mogą was tutaj wykryć przemieńce, ale nawet jeżeli was wykryją, to nawet lepiej dla was, bo jak widzicie, teraz w trakcie pościgu wam się zwiększy przyrost expa. Pamiętajcie tylko, żeby z tych trampolin głupio nie spaść, tak jak na przykład ja w tym momencie. Ale możecie sobie nawet z poziomu ulicy bardzo łatwo tutaj wejść. No i co? Odbijacie się, robicie skoki, cyk i jak widzicie, można bardzo łatwo sobie tutaj tego expa wbijać. Nawet jak widzicie, tutaj jest przemieniec, ale <laughs> on wam nic nie może zrobić, bo już się tutaj odbijacie i jest fajnie. I jak widzicie, tego expa można zdobywać też takim sposobem. Tutaj też zaznaczę tylko to, że jeżeli farmicie właśnie w nocy, no to nie polecam tutaj zginąć, bo jeżeli zginiecie, to cały wasz exp się zresetuje i po prostu nie będziecie mogli go zdobyć i będziecie musieli znowu farmić od nowa. Więc pamiętajcie tylko, żeby robić w ten sposób rozważnie. No i w zasadzie to tyle z tego drugiego sposobu. Kolejnym to już sposobem na zdobywanie expa parkuru jest robienie wyzwań parkurowych. I teraz tak, część osób może się tym sposobem zniechęcić, ale jak widzicie, można tutaj zdobyć naprawdę pokaźne sumy expa. Jeżeli oczywiście zdobędziecie złoty medal. Polecam sobie to poćwiczyć, na przykład bierzecie sobie takie jedno wyzwanie i ćwiczycie to kilka razy, aż po prostu będziecie mogli zdobywać te złote medale. I teraz tak, tutaj jak widzicie, pokazuje Wam gra, że potrzeba dużej ilości staminy, więc na przykład tego nie zalecałbym aktualnie robić w moim przypadku, gdy tej staminy nie mam. I poleciłbym Wam po prostu w Old Villedorze sobie wziąć na przykład takie wyzwanie i jak widzicie tutaj za złoty medal macie 500 takiego expa. Nie jest to jakoś może bardzo opłacalne, dla niektórych osób może się tak bynajmniej wydawać, lecz uwierzcie mi, że niektóre z tych wyzwań potrafią Wam dać naprawdę bardzo, bardzo dużo expa. I tutaj polecam Wam najbardziej zrobić sobie zadanie te pszczoły piwowara, ponieważ macie tutaj aż 3 wyzwania parkurowe, gdy odbierzecie sobie te zadanie i te wyzwania potrafią Wam dać po nawet 2000 expa, jeżeli zdobędziecie złoty medal. Wiadomo, przy złotym medalu trzeba się naprawdę postarać, lecz nawet jeżeli zdobędziecie srebrny, to zawsze jakiś exp dostaniecie, tak samo nawet przy brązowym. Jednak wiadomo, że jeżeli zdobędziecie brązowy, to tego expa będzie najmniej. Jednak mimo to polecam robić te wyzwania parkurowe, bo są one po prostu warte naszego czasu, jeżeli oczywiście chcecie sobie wbić ten poziom parkuru. No dobra, ale co z punktami walki? No właśnie z nimi jest o tyle problem, że możemy je głównie zdobywać poprzez zabijanie przeciwników, czy to tych ludzkich, czy to właśnie zarażonych zombie. No i tu jest to po prostu średnio opłacalne i zajmie Wam bardzo dużo czasu. Znaczy, można to sobie usprawnić, używając kilku rzeczy i posiadając specjalne ubrania, do czego przejdziemy jeszcze później. Jeżeli chodzi o ubrania, które mogą Wam to lekko przyspieszyć, to są to właśnie te ubrania wymiatacza, ponieważ mają one szansę na to, że będziecie mieli tutaj bonus do zdobywanych punktów walki o jakieś czasem 3%, 5%, to jest w zależności od tego, jak duży macie właśnie poziom ubrania. Tak samo jeżeli macie tutaj obrońcę, klasę ubrania, no to też tutaj jak widzicie dostajecie PD walki, tylko że jest trochę mniejsze i wydaje mi się, że pod wymiatacza dostajecie tego XP więcej. Jest też jeszcze specjalne ubranie, które daje Wam bonus do punktów walki, do punktów parkuru, ale do tego przyjdziemy za kilka minut. Ale tak, jak zdobywać te punkty walki, jak nie poprzez zabijanie przeciwników? Po pierwsze, najlepszym sposobem chyba jest robienie różnych aktywności na mapie. Zaraz przejdziemy sobie do tych niebieskich, ale głównie skupmy się na aktywnościach na mapie, takich, które są do zrobienia jednorazowo i mamy tutaj na przykład szpital GRE. Za jego pierwsze ukończenie dostajemy 2000 punktów walki, 2000 punktów parkuru i jest to naprawdę dobra suma. Oczywiście im wyższy poziom takiego szpitala, tym wyższe będą nagrody, więc jeżeli znajdziecie jakiś szpital właśnie, o tutaj na przykład mamy poziom drugi, jak widzicie tutaj jest już ten exp mniejszy. Także polecam robić szpitale, polecam również robić na przykład tutaj obozy bandytów. To jest chyba logiczne, że jak robicie takie rzeczy związane właśnie z walką, coś trzeba przejąć i tego typu rzeczy, to będą tutaj też dropić z tego punkty walki. Jeżeli chodzi o takie zwykłe aktywności losowe, na przykład tutaj mamy spotkanie niebieskie, no to jest ono też opłacalne, ale nie jakoś bardzo, bo jest po pierwsze ono rzadkie, a po drugie to niestety nie daje nam tylu punktów, ile byśmy chcieli. No i tutaj mamy takiego bandytę, na przykład musimy go zabić. Jak widzicie, dostajemy też tutaj punkciki. Niestety nie jest to duża ilość, ale zawsze coś i też zalecam Wam po prostu robienie tych niebieskich aktywności. Na koniec jeszcze wspomnę o tym, że dostajecie też PTE walki w zadaniach. I to różnego rodzaju zadaniach, bo macie tutaj na przykład zadania fabularne, gdzie ilość tych punktów jest bardzo duża, na przykład 3750 punktów walki to jest naprawdę dużo. Mamy tutaj oczywiście też zadania z DLC, tutaj też można zdobywać punkty za ukończenie zadania i mamy też zadania poboczne, które też dają nam czasem duże ilości expa. Tylko z właśnie tymi zadaniami pobocznymi to jest różnie. Jeżeli sobie pójdziemy w Old Villedor, no to jak widzicie mamy tutaj na przykład zadanie poboczne typu pogadanka i tutaj jak sobie pogadamy z NPC-tem, to dostaniemy przedmiot do sprzedania. Jednak są też właśnie bardziej rozbudowane zadania, które pozwalają nam zyskać dodatkowy exp i tutaj niestety nie widzę żadnego takiego zadania, ale polecam Wam się rozejrzeć. Jeżeli widzicie tutaj, że w nagrodach pokazuje Wam expa, to znaczy, że będzie to zadanie, które jeżeli widzicie tutaj, że w nagrodach jest jakaś książka czy inny taki przedmiot, który możecie sprzedać, to w większości przypadków dużo expa za takie zadanie nie dostaniecie. Ale jeżeli widzicie w nagrodach, że tego expa jest, jeżeli widzicie w zadaniach, że tego expa możecie zdobyć, no to oznacza to tyle, że po prostu go dostaniecie i najprawdopodobniej będą to duże ilości. Oraz jeżeli chodzi o takie aktywności, które polecam robić, to są anomalie GRE, bo one dają naprawdę dużo punktów walki, jest ich na mapie ogrom i jak widzicie tutaj można za taką anomalię pierwszego poziomu dostać 1500 tych punktów i to pozwala po prostu na bardzo szybkie levelowanie, więc wbrew pozorom naprawdę jest dużo sposobów, żeby sobie ten punkty walki zdobyć i po prostu robimy to poprzez czyszczenie mapy z różnych aktywności. Ja głównie polecam właśnie te anomalie GRE, szpitale i czasem właśnie te losowe aktywności, bo za nie też czasem można dostać sporo expa. No i to by było na tyle. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Myślę, że no i to by było na tyle. Tutaj przedstawiłem Wam sposoby, które moim zdaniem są najbardziej efektywne do zdobywania expa i levelowania postaci. Myślę, że jeżeli będziecie sobie po prostu grali normalnie, nie speedrunowali fabuły i czcili i dodatkowo robili sobie jakieś rzeczy na mapie, które tutaj macie, szpitale, jakieś stacje metra, czy tam właśnie anomalie GRE, to na spokojnie ten level siły wbijecie. Tak samo z parkurem również nie powinno być problemu, bo tak jak Wam pokazywałem, możecie go zdobyć na wiele sposobów, czy to wyzwania parkurowe, czy przejmowanie jakichś struktur, na przykład tutaj wieża ciśnień 1500 tego expa do parkuru i naprawdę jest dużo, dużo różnych możliwości na zdobywanie tego expa, ale jeszcze przed końcem odcinka pokażę Wam, jak sobie usprawnić dodatkowo zdobywanie tego expa, bo istnieją dwa przedmioty, a w zasadzie bo istnieją dwie rzeczy, które pozwolą Wam to sobie przyspieszyć. Także polecam jeszcze zostać na chwilę i zobaczyć, o co mi chodzi. Dobra, no to teraz przechodzimy do rzeczy, które mogą Wam usprawnić zdobywanie tego expa zarówno parkuru, jak i walki. I pierwszą rzeczą, o której powinniście wiedzieć, a o której mało osób wie, to że oprócz tutaj tych specjalnych strojów medyka, które dodają Wam właśnie, jak widzicie tutaj XP parkuru. Ogólnie to jeszcze wspomnę, że im wyższy poziom ubrania jest, tym wyższe są właśnie dodatkowe bonusy od ubioru. Także co jeszcze chciałem dodać, ale tutaj mamy coś takiego jak gogle widmowe i to jest nakrycie głowy, które można zdobyć z specjalnego zadania powiązanego z Tolgą i Fatinem, co polecam Wam właśnie zrobić. Zaraz pokażę Wam, gdzie te zadanie możecie znaleźć, ale zanim to pokażę Wam, że tutaj te ubranie jest, jak widzicie, oprócz na przykład tutaj redukcji od obrażeń od trucizny, co jest lekko nieużyteczne, ale ok, to mamy tutaj właśnie PD walki XP parkuru plus 9% i to są naprawdę duże liczby. Jeszcze tutaj dodam tylko to, że taki zestaw możecie sobie skomponować cały, jeżeli ukończycie całą tą misję. Jak widzicie, każda poszczególna część tego zestawu daje Wam po chyba 9%, tak, 9% właśnie tego XP Do walki i parkuru i jest to naprawdę bardzo, bardzo opłacalne, bo gdy teraz sobie klikniemy statystyki, czekajcie, o, to nie ten przycisk, cyk, no to jak widzicie, mamy tutaj PD walki plus 54% i XP parkuru plus 54%. I są to naprawdę bardzo duże liczby. Może wam się wydawać, że nie jest to dużo, ale uwierzcie mi na słowo, że serio jest. I teraz tak, żeby w ogóle te ubrania zdobyć, to musicie udać się na statek Stróżów Prawa. Tutaj macie coś takiego jak tablica zleceń. I tutaj w tej tablicy zleceń będziecie mieli taką specjalną misję, taka kartka będzie. Tam będzie ogólnie dużo tych zleceń. Musicie znaleźć jedną konkretną. Tutaj na ekranie wyświetla wam się pewnie teraz nazwa tego zadania. Po prostu poszukajcie tej kartki z tym zadaniem, które tutaj wam się wyświetla. No i będziecie mogli po wykonaniu tego zadania zdobyć sobie cały ten zestaw ubrań, które zwiększają wam XP do walki i parkuru. I wtedy nawet jeżeli sobie zabijacie normalnie zombiaki, to ten exp wchodzi naprawdę, naprawdę dobrze. Jeżeli sobie robicie zwykły parkour, to również ten exp bardzo ładnie wchodzi na wasze konto, więc naprawdę polecam się tym zainteresować i zdobyć sobie ten strój przed farmieniem. Więc jeżeli ktoś dopiero zaczyna grę, no to polecam w połowie rozgrywki zapamiętać sobie, że na statku Stróżów Prawa macie tablicę zleceń z tym zadaniem, które umożliwia wam zdobycie tego stroju. Kolejnym przedmiotem, który może wam pomóc w zdobywaniu expa różnego rodzaju, jest wspomagacz nocnego biegacza, który no, jest bardzo silny, ponieważ przez 120 minut, czyli 2 godziny, zwiększa wam przyrost PD. No i tutaj ten przyrost PD jest zwiększony o 100%. To jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tym bardziej jak gracie na koszmarze. Ten wspomagacz może mieć część z Was, którzy kupili tam tą chyba najdroższą edycję Dying Lighta 2 przed premierą i tam w zestawie mieliście jakieś skiny plus właśnie kilka tych wspomagaczy. Jednak od niedawna istnieje sposób, żeby zdobyć je za darmo i te wspomagacze możecie zdobyć, idąc sobie tutaj do Jaya. Jay oczywiście znajduje się w Rybim Oku, jest on tu. Musicie ukończyć misję Zaginiony Arsenał, żeby z nim rozmawiać i gdy już będziecie mogli sobie z nim porozmawiać, to będziecie musieli wbić, nie pamiętam już który poziom, o szósty, żeby móc sobie kupić u niego tą miksturę nocnych biegaczy.
Obejmująca wszystko, co pozostało z tego kraju.
I tak jak mówię, co się bardzo opłaca, polecam wam przylewelować, to się naprawdę bardzo szybko leveluje.
Dam znać, jak czegoś się dowiem.
Tutaj musicie sobie robić te jego misję. Jak porobicie trochę tych misji, to naprawdę bardzo szybko uda Wam się wbić ten szósty poziom.
Aiden, mój informator jest w nie...
Także to już by były chyba wszystkie takie metody, które mogą Wam usprawnić zdobywanie expa. Mam nadzieję, że odcinek Wam pomógł. Te ostatnie dwie rzeczy, czyli te ubrania specjalne, które Wam pokazywałem tutaj, oraz ten wspomagacz jest już na bardziej zaawansowanym poziomie rozgrywki. Chodzi mi tutaj oczywiście o to, że nie jesteście go w stanie zdobyć na początku gry. Dlatego właśnie, aby go zdobyć, będziecie musieli poświęcić więcej czasu. Jednak, tak jak mówię, te przedmioty, głównie właśnie ta mikstura nocnych biegaczy pomoże Wam wbić bardzo szybko poziom i będziecie mogli sobie w końcowym rozrachunku wbić maksymalny poziom walki, jak i maksymalny poziom parkuru. Także polecam Wam naprawdę się tym zainteresować. Dzięki tym sposobom, które Wam właśnie powiedziałem, możecie sobie bardzo szybko wbić dziewiąty poziom postaci, czyli maksymalny, a jak wbijecie dziewiąty poziom postaci, no to będziecie mogli pójść w legendę, a jak wbijać punkty legendy, no to o tym już mam film nagrany na kanale, więc tutaj macie kartę w prawym górnym rogu ekranu, więc jeżeli kogoś to interesuje, to polecam sobie sprawdzić. No i to by było już chyba na tyle. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to możecie napisać jakiś komentarz. Ja już się będę z Wami żegnał, trzymajcie się i do następnego. Cześć.